Witam Was na kolejnym filmiku z terrarystyki. Dzisiaj będziemy robić, jak widzicie, nieco większy projekt. W razie co, jakby były jakieś dźwięki w tle, to niestety nie moja wina. Bo robimy u mnie w salonie w sumie, w domu. Tutaj będzie taki oto wąż, gdyż wąż w sumie w salonie stoi, także no nie będzie on na moim regale, no bo to jest taki w sumie lekki pupil domowy. No ale jak widać, jest konkretna powierzchnia, to już nie jest jakiś te, te mini pojemniczek. Tu już jest, tu już będzie sporo zabawy, jakby to ująć. Dlatego przygotowałem mega dużo wszystkiego. No to co, można zacząć od podstawy. Troszkę tych dziurek zostało. To możemy je wsypać. Wszystkie. I zostało niewiele, no w sumie to może jedna trzecia terrarium. Na szczęście tu będzie tyle różnych, różnego rodzaju wiórek, że zobaczycie. I je damy bardziej, kurczę, je damy bardziej w tamtą stronę. Tak, jak można to zauważyć. No, tutaj. Teraz można dać. No nie można dać, yy, ogółem, jak mówię, tutaj będzie dość spory projekt. No i damy trochę Jungle Earthu. Troszeczkę, tak, troszeczkę dosłownie. Wiem, że nie powinno się dać do wężów takich mniejszych wiórek, ale będziemy go po prostu karmić troszkę inaczej niż zwykle. Dobrze. To jeszcze może garstka tego. Mówię, sporo wszystkiego tutaj pójdzie. Ale będzie, powinno wyjść dość spoczko. Takie, dobra, one też są małe, także spoczko. Mamy dwadzieścia sześć minut na zrobienie tego, także nie wiem, czy będzie trzeba się śpieszyć, ale ja wolę prościej, rzecz jasna. Znaczy przy detalach to rzecz jasna będę już lekko uważał, żeby wszystko było jak najpiękniej może tylko być. Dobrze, to jakby to ująć, troszkę piasku mi też zostało. Tutaj pójdzie mega dużo różnych takich właśnie rzeczy. Piasek kwarcowy, torfu kokosowego rzecz jasna, niestety, znaczy no nie jasna, nie mam niestety go. Ale użyjemy innych rzeczy, żeby było nieco bardziej brązowe tutaj podłoże. I worek od brata poszedł. Pewnie jeszcze jest jakiś jeden dostanę, jak poproszę ładnie. To możemy tak troszkę sypnąć.
Zobaczycie, jakie mam mniej więcej plany. Tutaj będę miał, jak to powiedziałem, będę miał czym się wykazać. To powiedziałem rodzicom. Jak mówię, tutaj troszkę dużo roboty będzie. Na razie trzy minuty filmiku, także chyba nie będzie trzeba się śpieszyć. Jakieś tutaj takie... Rzecz jasna on to rozwali, ale ja to robię dla własnej satysfakcji. A może nie rozwali, może tak będzie ładnie. No. Taki jakiś patyczek tutaj można dać. W ogóle w tle, jak słyszycie tutaj, to papugi. Troszkę, może czas na w salonie jest troszkę papug, które zaraz mogę pokazać. Tutaj damy, na razie sobie damy coś takiego. Nie, nie tu. Tutaj. Rzecz jasna to jest taka wielka, no jakby to ująć, pomiesz-, pomieszczenie, że tutaj wszystko będzie znikać. Albo wiecie co? Na razie zajmę się bardziej ziemią. Jeszcze dokończę to, bo jeszcze dość sporo mi tutaj zostało tych dziurek. Jednych i drugich i trzecich także. Tutaj będzie spoczko. Rzecz jasna troszkę tych, ale ja będę miał tutaj sprzątania. No ale cóż, długo się za to zabierałem, miałem wcześniej czas, ale nie wykorzystałem go. No i teraz będę musiał to robić. Także dobrze, junglerku może jeszcze troszkę tutaj, żeby to rzecz jasna ładnie wyglądało. Słuchajcie, mamy takie cudeńka, tyle mamy rzeczy do wykorzystania, że to się w głowie nie mieści. Mam tyle rzeczy do, do wykorzystania i to serio mówię, jak nigdy. Wziąłem wszystko, co miałem w szafce, no bo tej wody nie będziemy rzecz jasna mu zbliżać, no bo to jest wąż. Także on zbytnio wilgotno, za wilgotną powierzchnią nie przepada. No. Mamy jeszcze taką jakąś roślinkę. To wpierdzielimy tu. Jakoś kurczę trzeba ustabilizować ten korzeń. On wcześniej był w ogóle przyklejony. Patrzcie jak ja, patrzcie jak ja jestem mądry tutaj za to. Kurczę, ale te, ale te papugi przeszkadzają. Tutaj taki jakiś mały. No niestety papugi ze mną nie współpracują, no ale mówi się trudno, to się robi. Co ma się zrobić?
Dwa takie oto listki. Jeden pewnie gdzieś tutaj dam. Drugi pewnie gdzieś tutaj. Mhm. Także tak. Tutaj damy takie coś. Kurczę, ale będzie trudno z tymi szybami. One też pewnie nie będą chciały ze mną współpracować. Ale mam pomysł, zobaczcie. Pierw to. Tutaj taką małą górkę zrobić. Położyć to na tą górkę. I obsypać. Żeby tak z ziemi jakby wychodziło. No, na razie jest spoczko. Przynajmniej tak mi się wydaje. A jak nawet nie, no to zależy od efektu końcowego. Jest jeszcze takie coś, ale nie wiem, czy mu dawać, żeby się, żeby sobie nic nie zrobił. Jak to się w ogóle nie poza... Nie, to, to w ogóle nie pasuje. To jest zupełnie co innego niż tu może można dać, no nie? Kto ma lepsze oko, to już pewnie zaobserwował to. A mi się podoba to, że tu właśnie jest bardziej taka... Takie... Ja nie potrzebuję wilgoci po prostu. Mary jestem z, z datami już. Po dzisiejszym dniu. Tak. Jest, tak jest. Ale ja to pięknie zrobię. Zobaczycie. To będzie najlepsze terrarium, jakie w życiu zrobiłem pewnie. Postaram się na maksa. Ile już jest filmu, minut filmu? A, to na luzie. W razie co, jak mówię, dźwięki w tle to nie moja wina. Papugi to papugi, nie da się nimi zawładnąć. Niestety. No. Także... Ogólnie jeszcze takie porościki są. One są dość spoczko. One, one ma-, mocno pleśnieją, ale na szczęście tutaj wody nie będzie. Woda będzie stała tutaj, poidełko. Także damy je gdzieś tu.
O kurczę, słuchajcie, mamy problem, bo wąż zaczyna wyłazić. Dobra, już ustabilizowałem sytuację. Jakby to można było też powiedzieć. Dobra. Tutaj. Pod to. Jeszcze na przykład spod tego jakby wyłaziło to. Taki spoczko. Ale tu jest tylko taki jeden. Także to średnio wygląda. Weźmiemy coś takiego. Mi się wydaje, że jest coraz lepiej. Może wy tego nie widzicie, ale tu jest dość spoczko. Dam troszkę bliżej kamerę, żebyście więcej widzieli. Jeszcze więcej, rzecz jasna. Bo dość sporo widzieliście, tak i tak. Taki korzonek to tu też rzucimy elegancko gdzieś tu. Mamy kilka takich, to też się gdzieś damy, żeby się nie marnowały. Kokosa też mam, ale nie wiem, czy kokosa będę chciała, chciał tu dawać. No bo tak, kokos smutno wygląda. Chyba że tam gdzieś w róg. Ale tu jest pełno wszystkiego. Mówiłem, że w prostocie tkwi, a tutaj ja tak wszystkiego nawaliłem. Mówię, że piękno tkwi w prostocie, a tutaj wszystkiego tak nawaliłem. Kurczę, i znowu mi wąż spierdzielił z pojemnika. Mówi się trudno i wrzuca się go trzeci raz. Właśnie. Ej, sorki za te problemy techniczne, aby to można było też nazwać. Ale nie moja wina, że wąż to spierdzielić. No dobra, co my jeszcze tutaj mamy, żeby tutaj można było dać? Mega pokusi mnie takie coś, żeby serio tutaj to dać, ale to tu nigdzie nie pasuje w ogóle. Tak i tak jest sporo tego naćkane, także nie wiem, czy bym chciał jeszcze więcej tego dawać. Takie coś. Tego praktycznie nie będzie widać, ale to było, to wrzucamy. Dobra, elegancko, tak żeby było to jeszcze tu. Cyk. Dobra. Myślę, że powoli będziemy kończyć, tylko to mi tutaj strasznie wadzi. Tak, o. Nieco lepiej będzie.
No i na zakończenie posypać troszkę. Rzecz jasna, tutaj wszystko posypać Jungle Earthem. Teraz te chipsy, to, to, to nie są kokosowe, tylko wiórki zwykłe. Myślę, że spoko jest takie właśnie terrarium, które, w którym dwa kolory ze sobą tak jakby walczą, no bo no zobaczcie, to są zupełnie dwa odmienne kolory, a wygląda to całkiem, całkiem spoko. I rzecz jasna zapomniałem o najważniejsze rzeczy, żeby wrzucić tutaj. Jak zaraz możecie zobaczyć. Kurde, nie mogę wziąć stąd wiórki. A ona mi mega tutaj będzie przeszkadzać. O, syk. Rzecz jasna, trzeba włożyć tutaj poidełko. Takie spoczko. Spoczko, oczko. Wiecie co, teraz mam problem, nie wiem gdzie to wsadzić. Tyle wszędzie jest tak ładnie, że szkoda mi będzie się tutaj upchać. Czekajcie, czekajcie, mam pomysła, bo to nierówno stoi. Popatrzcie na to. Aj kurde. Myślałem, że to będzie z tamtej strony, no ale cóż. No i teraz stoi, no nie prościutko dalej, ale... O, teraz jest elegancko. Patrzcie. Możecie napisać też w komentarzu, że czas jak wam się podoba, co bym mógł tu zmienić, dodać, czy coś takiego. No ale mi się tu dość spoczko podoba. Ciekawe, czy się będzie podobać tutaj wężowi. Zaraz się rzecz jasna przekonamy. Dobrze, jest spoczko, spoczko. Jeszcze bym tylko jedną rzecz dodał. Zobaczę, czy tu ładnie to będzie na przykład. Nie, to nie, nie, nie. Chyba że jakoś tak. Widzicie? Ogółem sorki tam w tle, prawdopodobnie moją mamę słychać, no ale to też nie moja wina. No jakby to ująć. No, tak i tak w sumie są cicho, nawet w miarę możliwości, ale kamera jest dość dobrze wyłapuje.
Dobra, nie będę odchodził na razie po picie, po wodę, rzecz jasna. Wrzucimy tutaj po prostu węża. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobrze, tak. Moim zdaniem, no lekko się rozpisałem, co prawda nie jest to idealne, ale nie miałem też dużo rzeczy do wyboru. No, patrzcie na tego cudownego wężyka, to jest coś pięknego po prostu. Widzicie, jak wam patrzy w oczy? Dobrze, wpuszczamy go. Oby nie rozwalił, proszę nie rozwal wszystkiego. On jest tak masywny obecnie. Ja go trzymam tylko, żeby mi nie rozwalił tutaj na sam start. Dobra. Raczej jest git. Możecie dać w, w komentarzu, jak wam się podoba. Ja potem dam, co się stało po pół godziny. Pewnie wszystko rozwalił. No ale szybko pokażę rodzicom, jak wyszło. No i będzie git. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Subskrybujcie, komentujcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych filmików. I cześć!